Dzień dobry, drodzy widzowie, dziś nagrywamy Minecraft.
Dzień dobry. Ta, ojej, no.
Trzeci part na survivalu na pustyni. Jak pamiętacie, Filip już zdobył dwa diamenty.
I mam miecz.
Nie wiem dlaczego, bo dwa diamenty w wioskach to trochę przesada, ale jak już to dobra.
Ile tu posłuchów jest?
Nawet, nawet jest tam gdzieś studnia jest tam, to nie Filip?
Idę spać. No ta, potwory. Oczywiście, nie znoszę. Ta, studnię zobaczyłem. Jeszcze jeden raz chyba. Dobranoc. W pobliżu są kolejne potwory? Świetnie, ciekawe jakie. Kolejny posłuch? Chyba zwariuję. Ech, wreszcie. Idę spać. Ciekawe jaki mam level. Szesnasty. Ej! Ty szkielecie, nieładnie bić. Au, nieładnie bić kogoś.
Weź, idź na polowanie jedzenia. Nie ma za dużo. Zgniłe mięso weź, kiedy gdzieś jest.
Jeden.
Zgniłym mi- mięsem też można jeść.
Idę pozabić te posłuchy.
I zdążyć po nim mięso.
Ja na razie bym chciał się zająć domem. Ale tylko zobacz.
Mięso tam jest.
A! Świetnie, studnia. Może tu coś być, ale chyba nie.
Kiedy nie ma skrzynki, kiedy nie, kiedy nie ma skrzynki i strzałki i w dół, to znaczy, że, że, że nie ma tam nic.
O, piaskowiec. Ale jeszcze mi potrzebne coś... O, chleb mam! Muszę coś zjeść chyba. E, ładnie. Może upoluję coś później. Posłuchy już chyba znikły. No dobra, to ja idę. No bo czas nam mija. A chciałbym zbudować w tym odcinku mój cały domek, jeśli mi się uda. Ten odcinek będzie chyba głównie zbudowaniem. Au. Au. Au! Au.
Kiedy się spadnie chyba cztery bloków, to się traci pół serduszka? Albo całe. Jedno. O, jaki mój dom już jest długi.
Bez przesady aż taki.
Lubię długie domy. I tak będę tu mieszkał sam.
Tam nie ma ściany.
Dobra, myślę, że tak jeszcze jeden.
Patrzcie, co ty widzowie.
A, a.
To akurat nie ja. To akurat nie ja. To Filip.
Tak, to w końcu ze mną są odcinki. Ale może czasem z Szymonem.
Ze mną, ze mną te, też czasem. Robiłem przecież wal, walkę niedawno. No może trochę dawno. Walkę.
Tu będzie już ściana. Ej, zapominam ciągle. Mam jakieś chyba pochodnie. No nie. A, mam patyki. Dobrze, bo chyba bym oszalał bez pochodni.
Masz, możesz zbudować też czerwone pochodnie.
No nie, chyba nie powiecie. Niebieskie łóżko z lazurytu.
Eł. Zbuduj czerwoną pochodnię.
To jak wiecie, mój dom.
Może mamy też, też, też mieszkamy w wraku na jednym świecie.
Jeden, dwa, tak. Teraz muszę dokończyć ten dom. Ojej, ściany tu nie mam. Dobra, idę wykopywać.
Łopatą? Piaskowiec? A, bo ty się najpierw kopiesz.
Tak, kopię się. Kopię się, żeby zdobyć piasek, drodzy widzowie.
Tam pod... pod... Ja tak myślałem, że...
No tak. Wie, wiem, więc muszę... No tak, z piasku zbuduję piaskowiec. Nie chce mi się kilofem wydobywać, który jest już słaby.
Chyba tyle ci wystarczy.
Ile jego mam? czterdzieści trzy. Mogłem już dawno. dziesięć piaskowcy zbuduję. Nie chcę się... Mogę się oddalać od mojego domku, bo i tak będę musiał ruszać. Tutaj będę miał drzwiczki. Czekaj. Nie, tutaj.
Kiedyś ruszysz. Kiedyś ruszysz w przygodę.
Tak. Przecież muszę.
Nie musisz.
Eee, teraz trzeba iść po drzewa. Ciekawe, jak się ma dżunglowa świątynia i gdzie ona w ogóle jest.
Co?
E?
O, o nie. Uciekam stąd, bo chyba oszaleję.
Bo Filip wcześniej na kreatywie chciał tutaj pozrespawniać ten villagery i, i, i złosadnicy.
Rozbójniki?
I chciał, żeby ci złosadnicy pozabijali tych villagerów.
Nie, nie idę tam.
To, to ty je w końcu zrespawniłeś.
Muszę i tak mieć drzwi, a nie walczyć drzwi. Może się zajmę i dostanę.
Zbuduj siekierę, kiedy masz drewno. Siekierę złotą.
Dobrze, złotą.
I kiedy w ogóle masz crafting table.
Mój domek jest blisko. Teraz jeszcze coś jednego zostało. Stawianie.
Zbuduj siekierę.
Najpierw drzwi mi potrzeba. Teraz potrzeba mi skrzynkę widziałem.
Osadzie. A, tutaj.
Nie, do osady bym nie szedł, nie jest za daleko. Łóżko gdzieś muszę postawić zielone. Tu tak myślę sobie postawię.
Zbuduj siekierkę.
Kamienia zbier. Ale siekierę.
Złotą.
Mm, może.
Chyba że kamienną wolisz. Bo chociaż kamienna jest lepsza.
Tak, ale teraz jest mi potrzebna skrzynia. Chciałem ją położyć właśnie. Schowam tu moje surowce.
Ważne. Których nie chcesz. Zbuduj sobie piecyk, żeby przepalić niektóre rzeczy.
Tak. Kocioł postawię, myślę, że gdzieś tak. Tu.
A masz w ogóle wiadro?
Jeszcze coś sobie schowam. To na pewno.
Idź do kopalni.
Widzowie!
Idź do kopalni wydobyć być, być ten żelazo.
A, no tak. No to gdzieś jakąś kopalnię mam. Nie rozglądałem się po mojej okolicy.
Za bardzo nie. Idź po żelazo.
Dobrze, za chwilę. Muszę najpierw zbudować dom, a później się rozejrzę po okolicy.
Już zbudowałeś to. Tylko piecyk jeszcze. Musisz.
Ale mu, nie znajdę chyba kopalni. Podsadzę się. Kamień jest mi potrzebny, ale tylko dziewięć. Aj!
Filip się boi tych odgłosów. Myśli zawsze, że to Herobrine. A kto wie, może w tym Minecrafcie w ogóle nie istnieje Herobrine.
No.
A Herobrine po pierwsze jest...
Mieszkam blisko tej dziury, więc mam plus jakiś.
A Herobrine po pierwsze jest w swoim tym. W swoim zamku mieszka. Przepal sobie surowe złoto. X.
Będzie się przepalało.
No to co ty w takim razie, w takim czasie zrobisz?
Dzisiaj nie, nie zdobędę na pewno żadnej kopalni.
Już zachód słońca. Szybko.
Nie wiem, dzisiaj nic nie, nie zdążę raczej zrobić.
Pozbieraj trzcinę cukrową.
Właśnie.
Masz jej tu pełno, co nie?
Tak myślę. O, rzeczywiście dużo jej jest.
Tam jeszcze.
Żeby potwory mnie żadne nie dopadły.
A ty nie wzię... Ale siekierą też. Nie martw się, siekierą też możesz bić. Na wszelki wypadek. Zadaje cztery obrażenia.
Idę już do domu. Dobrze. Papa, drodzy widzowie. Odłożę. Odłożę tylko. E. Pa, pa. Hej.
Pa, pa.